Ramiona. Niewidzialne skrzydła, które z czasem stały się ciężarem. Miejsce, gdzie ciało milczy, ale pamięta. Gdzie każda niewypowiedziana historia odkłada się jak kurz na starych półkach naszej duszy. Ile ważą twoje barki? Co nosisz, gdy nikt nie patrzy? Czasem to nie są twoje łzy, nie twój gniew, nie twoje poczucie winy. Czasem to ciężar matki, która nigdy nie mogła odpocząć. Ojca, który przez całe życie udawał silnego, bo nikt nie nauczył go płakać. Czasem to los babki, której serce pękło w milczeniu, albo strach dziadka, który nigdy nie opuścił wojny. A ty, z ramionami napiętymi jak struna, próbujesz żyć lekko, nie widząc, że dźwigasz całe pokolenia. Nosimy więcej niż nasze własne życie. Nosimy milczenie rodu, niespełnione marzenia, cierpienie ukryte w spojrzeniu i lęk przekazywany jak pamiątka. Ramiona są pierwszymi, które się spinają, gdy świat staje się za trudny, ale też pierwszymi, które miękną, gdy poczują się bezpiecznie. Może to już czas. Czas, by odłożyć to, co nie jest twoje. Czas, by z miłością spojrzeć na to, co przyszło przed tobą i pozwolić temu odejść. Bo twoje ramiona to nie tylko miejsce ciężaru, to także skrzydła, które nauczyły się dźwigać, choć zostały stworzone do latania. Skrzydła, które długo były złożone, bo nie było przestrzeni, by je rozłożyć. Ale w tobie może być ta przestrzeń. Teraz. Oddychaj. Weź głęboki wdech. Policz do 8 i długi wydech. Nie musisz już wszystkiego nieść. Nie jesteś jedyną, która może uzdrowić cały ród. Ale możesz być tą, która przestaje dźwigać, która wybiera miękkość, która uczy się od nowa, jak się wzbić. Bo twoje ramiona nie zostały stworzone do dźwigania świata. One są stworzone do przytulania, do tańca, do życia. Zamknij oczy. Zapytaj swoje ramiona, co jeszcze próbuję nieść, choć nie muszę. A potem posłuchaj ciszy. Może właśnie w niej twoje skrzydła przypomną sobie, że mają prawo latać.